Dziś spróbujemy pomóc wybrać między Nokią E siedem bądź N osiem. Postaramy się pomóc, którą warto wybrać. Pierwsza z nich jest Nokia N osiem. Zgrabny bardzo telefon. Wagowo, e, waży on sto trzydzieści pięć gram. Solidna metalowa obudowa. Tak samo wzmocniony ekran dotykowy. Bardzo trzeba się postarać, aby ten telefon, e, uszkodzić. Jeżeli chodzi o sam telefon, posiada on już wejście H D M I, czyli już można wykorzystać go jako urządzenie multimedialne. Wejście słuchawkowe standard trzy i pół milimetra. Ma rewelacyjny aparat fotograficzny Carl Zeissa dwanaście megapikseli, czyli jest to także porządna cyfrówka.
Czy może kręcić już filmy?
W jakości H D, H D już kręci. Z boku znajduje się przycisk do aparatu, blokada klawiatury, głośniej, ciszej. Z drugiej strony mamy, e, wejście na ładowarkę i kabel U S B, wejście na kartę pamięci, wejście na kartę SIM. Minusem jest, e, wypukła, wypukły aparat fotograficzny w obudowie, co niestety się rysuje, no bo telefon kładąc później na dół za każdym razem, no to jest element, który, który jest skazany na otarcia. E, niestety, e, bateria jest także schowana w obudowie, nie można się prosto do niej dostać. Jeżeli telefon się zawiesi, w innych modelach było można szybko wyciągnąć baterię, włożyć ją z powrotem. Niestety tutaj, e, już tak nie da rady. No i tak samo wiąże to się z wymianą baterii, czyli odwiedziny w serwisie. E, posiada, e, kamerkę do wideorozmów. E, lampa błyskowa oczywiście też jest.
Lampę błyskową?
Hmm, czas rozmów w tym w telefonie dwanaście godzin. Wbudowana pamięć szesnaście giga. Procesor zastosowany sześćset osiemdziesiąt megaherców. E, cenowo telefon szacuje się, jeżeli chodzi o nowy, tysiąc sto do tysiąc dwieście złotych. Co ważne w tym modelu i w modelu E siedem, SIM-lock z tego telefonu stosunkowo drogi, w granicach osiemdziesięciu złotych.
Drugi model, który po złożeniu stosunkowo podobny do Nokii N osiem, jest to Nokia E siedem. Telefon także bardzo solidnie wykonany, wzmocniona metalowa obudowa z każdej strony. Słabszy aparat i mniejsza lampa błyskowa, osiem megapikseli. Z boku, e, przycisk do aparatu, wejście na kartę pamięci. Także posiada wejście H D M I, micro U S B oraz standardowe wejście trzy i pół milimetra. Przycisk do blokady klawiatury.
Jakie systemy posiadają te, te...
Obydwa telefony są na systemie Symbian, co pozwala na rozbudowanie tych telefonów, e, tak samo jak system Windowsa, czyli po, po, po dużą liczbę programów. Telefon dosyć szczególnie otwiera się w nim, e, klawiatura. Stosunkowo duże przyciski, łatwe w obsłudze, przydatne dla osób prowadzących biznes i korzystających dużo z internetu, bo dosyć łatwo wprowadza się adresy stron inter-, internetowych, e, bądź wysyła maile. Niestety telefon stosunkowo ciężki, jego waga sto siedemdziesiąt sześć gram, czyli prawie o jedną trzecią wartości cięższy niż Nokia N osiem. Cenowo zbliżony do Nokia N osiem, kosztują około tysiąca dwieście do tysiąca dwustu pięćdziesięciu złotych, czyli cena stosunkowo zbliżona. Tylko tak jak powiedziałem, niestety gabaryty trochę większe i przez to, że jest metalowy, tak jak Nokia N osiem, no jest ten telefon cię-, cięższy. W obsłudze tak samo jak Nokia N osiem, system Symbian. Mm. Mogę jeszcze pokazać w drugim kolorze. Czarny niestety, tak, metalowa obudowa, to te same wykonanie, tylko na pewno na czarnym będzie bardziej wyraziste, wyraźniej widać rysy, otarcia niż na kolorze sa-, szarym.
Też metalowa obudowa. Czy ta lampa błyskowa, bo widzę, że jest mniejsza, ona ma taką samą siłę jak w poprzednim prezentowanym?
Mhm. Na pewno będą gorsze zdjęcia wychodzić wieczorem niż w Nokia N osiem. Nokia N osiem ma większą tą lampę błyskową, No i lepszy obiektyw, bo już jest zastosowany Carl Zeiss.
A przepraszam, tu rozdzielczość jaka w tych aparacie?
Mhm. Tu jest osiem megapikseli, tu jest dwanaście megapikseli. Obydwa e, modele mm, posiadają już nagrywanie w rozdzielczości H D.
Cena?
Cena, przypominam, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tysiąc sto pięćdziesiąt, jest stosunkowo zbliżona.
A jeżeli miałby Pan wybrać, to który z tych modeli prezentowanych według Pana jest
Lepszy, tak?
lepszy, tak?
E, moim zdaniem proponowałbym raczej Nokia N osiem, ze względu, że telefon już jest stosunkowo duży, ale e, jeszcze e, mieści się w kieszeni, zwłaszcza zwracając uwagę na okres letni, e, gdzie po włożeniu tego telefonu do kieszeni w krótkich spodenkach może się okazać, że te spodenki niestety będą spadały pod ciężarem tego telefonu.
Tyle, że dla źle widzących jednak y, większy ekran też jest ważny. Więc tutaj jest dylemat na pewno dla niektórych.
Znaczy tak, no, tu mamy czterocalowy, tu mamy trzy i pół cala. Obydwa ekrany są stosunkowo duże, a wielkość czcionki czy na tym telefonie, czy na tym telefonie będzie akurat taka sama.
Ale dla głównie surfujących przez mobilny internet to myślę, że
Po internecie. To tak, no strony zdecydowanie większe będą na, na, na większym ekranie. Co ważne, jeszcze w obydwu modelach telefonu zastosowane ekrany już AMOLEDowe, czyli pobór tego prądu i jakość dotyku jest o wiele lepsza.
to dziękujemy za przedstawienie obydwu modeli i do zobaczenia następnym razem. Dziękujemy.
Dziękujemy.